Witajcie widzowie, dzisiaj nagramy szybki odcinek. Wywozimy tutaj oczywiście saletrę amonową. Wczoraj już działaliśmy coś tutaj na żyto, było nawożone. Dzisiaj tak troszkę na, na pole, które będziemy siać dopiero. Wczoraj tam robiłem tym agregatem nowym, co był na jednym z odcinków. I co, no musimy to ładować kurczę wiaderkiem takim. Sprzęcik oczywiście też już był na jednym odcinku pokazywany, ale tak niekoniecznie w robocie, także dzisiaj zobaczycie, jak on chodzi w pracy. Także możemy przejść do, do sypania tutaj nawozu. Chwilę to potrwa, takim małym kurczę wiaderkiem niebieskim, taką szufelką, więc no chwilę mi to zajmie. Ale coś tam przyspieszę, także tak szybko, tak, tak długi ten odcinek nie będzie. Ciekawe, ile mi to zajmie tym małym wiadrem sypywanie.
Raz mi matuś rzekła: Zuś, moja droga, przecież masz majątek, na co ci uroda? Majątku nie mają, a mają urodę, tam się chłopcy schodzą.
No widzowie, także też jak widzicie, rozsiewacz taki do nawozu, można powiedzieć starego typu. Ale jakoś tam sypie. <laughs> Najważniejsze, żeby to na tym polu leżało. No wszystko zobaczycie, zobaczycie na polu.
Ile masz tego już?
A w Big Bagach jest tańszy nawóz.
Co?
Pokazałeś widzom, ile jest. A w Big Bagach jest tańszy nawóz czy droższy?
Tańszy, tańszy, trochę.
No wszystko.
Ale ja bym kupiła we workach, ale już dobra. Myśmy mieli mniej roboty.
No. To wyszło tą szuflą, tylko weź ją tu włóż, nie? Już jest grubo widać. Czekaj, może teraz się uda ci widać.
Nie, ale jak ja to... Jak ja to wyjmę?
Ja bym ci musiała przytrzymać.
Spróbujemy to, widzowie, na szybko nasypać tutaj. Wrzucić to i tyle. Spróbuję sam to wrzucić, żeby to było na materiale. Nie wiem, czy się uda. Żeby tego nie rozerwać. Bo jak ja się szponami wbiję, najlepiej to by przyciął tutaj. No to ja, ale nawożenie. A! Dobra widzowie, to do zobaczenia na polu. Zobaczymy, jak maszynka sobie będzie pryskała nawozem. Jesteśmy już na polu, tutaj właśnie y, też wspomnienie z takich starych odcinków, właściwie jednych z pierwszych. Testowaliśmy tutaj właśnie wzmacniacza, to kółeczko tutaj sobie robiliśmy. Y, też fajny short był z tego, czterdzieści chyba trzy tysiące tam wyświetleń zdobył. Y, no ale to mniejsze, zobaczcie, no tutaj tym agregacikiem nowym robiłem. Było troszkę bawienia, próby nastawiania go. Tak sobie stwierdziłem, że na razie tam z niego nie nagrałem nic, najpierw go chciałem jakoś ustawić, bo, bo też chwilkę trzeba było kombinować tam, nastawić go. No teraz już właściwie wszystko wiemy, już jest dobrze nastawiony, zobaczcie, pole troszkę wygląda inaczej jednak. I tak jak mówiłem, no będziemy tu przedsiewnie sypać. Jeszcze na koniec te bronami tam przejedziemy, ale to po zasianiu, żeby to w ogóle te ślady i wszystko było ładnie prosto. No dobra widzowie, zobaczcie teraz, jak nasza ta stara maszynka tutaj sypie.
Tak jak widzicie, ja tutaj już na filmiku wyruszam w pole, ale także chciałbym was zaprosić do komentowania. W ogóle napiszcie, co uważacie o takim nawożeniu. Nawożeniu przed zasianiem. Później to też będzie zabronowane razem z owsem. Ogólnie to my zawsze woziliśmy nawóz tak, że już było zasiane, już było wykiełkowane, no już było trochę wyrosłe. Jednak no w tym roku jakoś takie inaczej spróbowaliśmy. Ja myślę, że na pewno tą polifoskę, no to pewnie byłoby dużo lepiej tak zrobić. Nie wiem, jak to by było z azotem właśnie. Napiszcie w komentarzach, jaka jest wasza opinia. Oczywiście będzie dźwięk silnika i też troszkę muzyczki przy końcu. Ja już nie przedłużam i zapraszam was po prostu do oglądania dalszej części odcinka.
Czerwone jagody spadają do wody, powiadają ludzie, że nie ma urody. Uroda, uroda, gdybym ja cię miała, dostałabym chłopca, jakiego bym chciała. Czerwone jagody spadają do wody, powiadają ludzie, że nie ma urody. Uroda, uroda, gdybym ja cię miała, dostałabym chłopca, jakiego bym chciała. Uroda, uroda, gdybym ja cię miała, dostałabym chłopca, jakiego bym chciała. Choć urody nie mam, ale czyste serce za pana nie pójdę, byle kogo nie chcę. Za pana nie pójdę sama, się szanuję, wiem, że nie byle kto w rączkę nie całuje. Choć urody nie mam, ale czyste serce za pana nie pójdę, byle kogo nie chcę. Za pana nie pójdę sama, się szanuję, wiem, że nie byle kto w rączkę nie
Chodź, weźmiemy ten kamień.
Dasz radę go sam?
A ty weź acentu. A ten kamień.
Ja bym wzięła, ale to nie będę kamerować, ale fajne będzie.
Mam czerwone na czole od tego gówna.
Troszkę ją.
A ja go mam teraz sam tak targać?
Jesteś silny.
Jo, ale weź go sam targaj.
No ja wiem, ja wiem, że to jest ciężko. Ja mogę drugi wziąć.
Czemu ty w ogóle, jak ja czasami patrzę, to ty tak chodzisz i tak w drugą stronę nagrywasz?
Drzewa.
Albo... Nie wiem, dziwne. Albo ty nagrywasz, nie? I idziesz tak.
Znaczy tak, głowa na dole. A weź spróbuj, weź chwilę nagrywaj.
Nie, nie, idziesz, idziesz nagrywając. A wtedy to się trzęsie wszystko, to musisz tak przystanąć i chwilę nagrać.
Aha.
Dobra, tak więc posypaliśmy troszkę. Ja rano już zacząłem gdzieś tak od tamtej strony, bo mi została resztka od żyta. Żyto jest tam, tam daleko, rozsypane. Oczywiście jeszcze będzie na odcinku z tym nowym agregatem praca. Tak więc wszystko zobaczycie. Yy, pokaż widzom może jak tutaj, jak to gęsto tutaj jest. O, daj mi. Jak to jest tutaj gęsto posypane. Czy to w ogóle gdzieś widać na kamerce? No widać. No może tu jest na tym zakręcie trochę więcej, no to przejdźmy, przejdźmy dalej. O, przejdźmy gdzieś tutaj. Coś tam chyba widać. To by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych. Wpadajcie też na stare odcinki, jeżeli się zainteresowaliście kanałem. No, na razie i cześć.
Padało tu śniegiem.
Najlepiej, żeby deszczem.
Nie, popadało.